Jak ja lubię otrzymać takie informacje, dzielę się z wami radością. Mężczyzna z czterokrotnym odpisem na PFRON podpisał umowę o pracę zawarta w dniu 18 maja. Przepraszam, że nie przeczytałem wam wcześniej, ale mówię, tyle roboty. I będzie pracował, dostał okres próbny 3 miesiące. Dzień rozpoczęcia pracy 18 maj. Pełny wymiar, dostanie najniższą krajową. Rodzaj umówionej pracy: specjalista do spraw analizy rynku. Miejsce wykonywanej pracy, miejsce zamieszkania pracownika. Będzie pracował dla firmy polskiej zatrudniającej 140 osób na etatach. Na 100% wykorzystają jego poczwórny odpis na PFRON. Poszedł i sam sobie załatwił pracę, przejął inicjatywę. Cieszę się, że polska firma będzie mniej płacić kar na PFRON, a może wyzeruje wpłaty na PFRON. Jeszcze raz Wam mówię i podkreślam, szukajcie sami pracodawców. Wykorzystujcie to, że z tytułu Waszego zatrudnienia pracodawca oszczędzi pieniądze. Teraz z czterokrotnym odpisem na PFRON jest 11 584, a z trzykrotnym 8700 circa about. Nie czekajcie na fundacje, na oferty pracy. Bierzcie los w swoje ręce i przesyłajcie, jak Wam się uda zdobyć pracę. Jestem do Waszej dyspozycji.